W poprzednim odcinku doświadczyłem prawdziwej siły Arktyki. Zorza polarna nagle rozświetliła niebo. Śnieżyce, zasypane i zamknięte drogi mocno utrudniły jazdę na północ. Mój cel jest już prawie na wyciągnięcie ręki. Czy jednak uda mi się tam dotrzeć na czas?
Dzień dobry. No to może dzisiaj będzie w końcu ten dzień, po wielkim opóźnieniu, że dotrę na Nordkapp. O jedenastej ma ruszać konwój. Jeżeli oczywiście droga jest na tyle dobra, że konwój pojedzie, to mam nadzieję dotrzeć na Nordkapp. No i ruszyć w drogę powrotną do Polski. Samochód się fajnie spisuje. Generalnie uważam, jeżeli sprzęt działa, to wszystko działa. Tak sobie można podróżować. W sumie tak sobie myślę, że mimo tych wszystkich ciężkich dróg, lodu na drodze, powolnej jazdy, dale, długich odcinków, to w sumie była chyba najbardziej komfortowa podróż taka dalsza samochodem, jaką, jaką przeżyłem. Jak na razie. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo to jeszcze drugie tyle, żeby wrócić do Polski.
Na razie zaczęło się dobrze. Pogoda jest, troszeczkę wieje, ale generalnie wszystko widać naokoło. Ta wyspa podoba mi się. Tutaj człowiek się czuje tak daleko od wszystkiego. Takie jest poczucie, że człowiek gdzieś dojechał na koniec świata. No w tym przypadku na koniec Europy, ten kraniec północny Europy. Zbliżam się do barierki. Kilka widzę już tam samochodów stoi w kolejce. Pług też jest, no. Także jest szansa. Mamy jeszcze dziesięć minut, o jedenastej ruszamy. Sama gama tutaj pojazdów przyjechała, łącznie z Teslą Model X. Także jakby ktoś nie wierzył, że da się na prąd dojechać wszędzie, to, to zapraszam na moje strony, gdzie udowadniam, że nawet przez Afrykę się da przejechać. No tutaj proszę, na Nordkapp też się da dojechać elektrykiem. I półelektrycznym samochodem też oczywiście, czyli hybrydą. Tu! A, bariery się otwierają. Jedziemy. Ho, ho, ho. Ostatnia prosta. Ale ekstra. Cieszę się. W końcu, w końcu się udało. No jeszcze nie, jeszcze dwanaście kilometrów. Pług nam toruje drogę. Jedziemy na Nordkapp z klasą, proszę Państwa. Jak na czerwonym dywanie. Wszystko gra, sama droga. To cała droga nas tutaj zaprowadziła i zagrała tutaj. Wszystkie te przeszkody, objazdy, to wszystko była droga. My to nie Discovery. Widać, widać, widać kulę. No to jesteśmy na północnym krańcu Europy. <laughs> Haha, ale fajnie. No dobra, to jest to miejsce. To jest właśnie to miejsce. I tak tutaj się tułaliśmy przez ostatnie sześć tysięcy kilometrów. No pięć coś tam. I w końcu dwunastego dnia dotarliśmy na kraniec Europy, gdzie prowadzi droga. Fajnie. Cieszę się naprawdę. Wow. Tam gdzieś jest już biegun na północ stąd. A gdzieś tam, w tamtym kierunku, daleko, za Morzem Arktycznym, jest Alaska, na którą chciałbym się dostać kiedyś.
W dużych podróżach droga, droga ma niesamowite znaczenie. Ta droga, która łączy mnie z tym miejscem, gdzie chcę dotrzeć. Ale lubię, lubię w tych podróżach dalekich ten cel, ten cel, do którego jadę. To miejsce, gdzie chcę dotrzeć i ten cel, do którego chcę dotrzeć, generalnie definiuje tą moją drogę. I to jest taka jedność, jedność między tym celem, a drogą, jazdą, przemierzaniem świata. I to lubię. Żegnam Nordkapp. Cieszę się bardzo, że tutaj dotarłem. Zawsze mi się marzyło, żeby tą trasę przemierzyć i dotrzeć trasą, drogą na kres północny Europy. Fajnie. No, czas na powrót. Długa droga do domu. Ale drodzy widzowie, nie martwcie się. Mam nadzieję, że droga jeszcze pokaże się z dobrej strony, a ja po drodze dotrę jeszcze w kilka ciekawych miejsc. Do zobaczenia po drodze.
Powrót naokoło. Odbijam na wschód.
W Norwegii właściwie prawie codziennie towarzyszy mi wiatr. Potężny wiatr, wicher. Nie ma znaczenia, czy jest mroźno, czy jest temperatura na plusie. Zawsze wieje wiatr. Zresztą tutaj te tereny, gdzie jestem teraz, one są takie bardziej rozległe, płaskie. Ten wiatr jest znacznie bardziej odczuwalny. Tak samo było na, na przylądku północnym. O panie! Witam w Vardø. Nie jest to typowe miasteczko turystycznych wypadów w Norwegii, ale mnie tu przyciągnęło właściwie z jednego powodu. Jest to miejsce bardzo daleko i miejsce takie dosyć niedostępne. Jest to najdalej na wschód wysunięte miasteczko Norwegii,
Położone jest dalej na wschód niż turecki Stambuł. Podczas zimnej wojny było najbardziej na wschód wysuniętym miastem krajów NATO.
ale też jest tutaj kilka ciekawych miejsc. Na przykład miasteczko słynie z murali. Sporo tutaj na różnych budynkach jest murali, jak na przykład ten tutaj. Jest stary fort zbudowany w osiemnastym wieku. Mam chwilę, żeby pochodzić po, po tym miasteczku przed dalszą drogą.
Także zobaczmy, co Vardø, Vardø prezentuje.
Stara forteca Vardøhus. Jej początki sięgają trzynastego wieku. Obecny stan pochodzi z osiemnastego wieku. Jest to najdalej na północ położona forteca na świecie.
W tych barakach starych cały czas funkcjonują żołnierze. Przed chwilą ich widziałem. I teraz sobie pomyśleć, że po drugiej stronie granicy w Rosji, gdybym się zbliżył do takiego punktu wojskowego gdzieś, to pewnie od razu bym trafił za kratki. A tutaj wchodzę, nikt mnie nie zatrzymuje, nikt się o nic nie pyta. Jeszcze do tego robię zdjęcia i filmy. A tam w tle, za miastem, znajdują się kopuły radarów. I to jest taka ciekawostka. Te radary funkcjonują od końca lat dziewięćdziesiątych ponownie. Są owiane oczywiście tajemnicą, do czego służą. Zagadką jest, jaki mają wpływ na zdrowie mieszkańców, ale też ciekawym jest to, że dalej już za granicą, w Rosji, na Półwyspie Kolskim, stoją ponoć ustawione rakiety wycelowane w te radary. Także no, mieszkańcy Vardø są właściwie cały czas na celowniku rakiet. No i tak muszą tutaj funkcjonować. Tutaj w Vardø znajduje się taki niesamowity pomnik ku pamięci wymordowanych kobiet w siedemnastym wieku. Na przełomie kilkudziesięciu lat miały miejsce te morderstwa. To była pogoń za czarownicami. Straszne to były czasy, kiedy to mordowano ludzi inaczej myślących, ludzi wolnych. Mam nadzieję, że takie czasy nigdy już nie nastąpią, kiedy to będzie się polować na kogoś, kto myśli inaczej i chce być po prostu wolnym.
Takie to miasto jest trochę tajemnicze. Kiedyś taki film widziałem. Nazywał się trzydzieści dni nocy. Był horror. Bardzo dobry film, polecam. I taka trochę tutaj też atmosfera panuje. Trochę mroczna, taka tajemnicza. Podoba mi się. Radary tutaj istniały kiedyś, za czasów zimnej wojny, ale później ta instalacja właściwie nie była unowocześniana i dopiero od końca lat dziewięćdziesiątych znowu zaczęto nad nią pracować. Wyjeżdżamy z Vardø. Tutaj można się dostać tylko tunelem, jeżeli chce się dojechać samochodem. Jest to pierwszy tunel podwodny wybudowany w Norwegii. Taka ciekawostka. Prawie trzy kilometry długości ma. Czas włączyć Warp Drive do Kirkenes. A zatem Kirkenes leży tuż obok rosyjskiej granicy. E, dlatego też tu przyjechałem, ponieważ chciałbym spróbować pojechać do Murmańska. Zobaczyć, co się dzieje w Murmańsku i dalej pojechać do Finlandii. Nie wiem, czy mi się uda wjechać, bo jadę nie swoim samochodem, a to nie jest taka łatwa sprawa przedostać się do Rosji z samochodem, który nie jest zarejestrowany na kierowcę. Ale zobaczymy, czy się uda. Jak nie, to wracamy do Norwegii.
Oprócz deklaracji celnej, którą będę musiał oddać przy wyjeździe z Rosji, potrzebuję pisemną, przetłumaczoną zgodę właściciela auta, potwierdzoną dokumentem z P Z M i nadzieję, że trafię na przychylnego celnika.
Proszę Państwa, dwie godziny później i co? Jesteśmy w Rosji. <laughs> Haha, udało się. Ale trzepańsko było porządne. Wszystko musiałem wyciągnąć z samochodu, ale było to, działo się to wszystko w bardzo miłej atmosferze, także nie mogę narzekać. Pani celniczka trochę się po głowie drapała, widząc cały ten sprzęt filmowo i fotograficzny, ponieważ szanowny pan operator Kamil zaszalał z tym sprzętem. Eee, także się po głowie drapała, ale z wielkim uśmiechem e, zamykała później wszystkie torby. E, no i można było pojechać do Rosji. Także jedziemy do Murmańska. To jest cel dzisiejszej podróży. Bardzo się cieszę i w Murmańsku jednodniowy odpoczynek. Oho!
Dobra, jedziemy, bo już się zaczyna ściemniać. Słońce co prawda nie wyszło za horyzont, ale już tam gdzieś bardziej się topi w tym horyzoncie i zaczyna się robić ciemno, więc jedziemy. Murmańsk, dwieście kilometrów. Ho, ho! Здравствуйте.
Здравствуйте.
Paszport?
Двое, да?
Да. Спасибо.
Два человека.
Спасибо.
Два.
Good luck. No, stare dobre czasy się przypominają. <laughs> Checkpointy. No to jestem w Murmańsku. Czuć zapach miasta takiego rosyjskiego, które pamiętam z mojej podróży przez Azję. Zapach starych olejów, spalin, dziury na drogach, chlapa. No i trzeba uważać generalnie na różne niespodzianki. Słuchajcie, ciekawa sprawa. Jak mówiłem już wcześniej, lubię podróże w dal, a Murmańsk dokładnie jest na jednym końcu Rosji, na północno-zachodnim końcu. I tak po przekątnej zupełnie byłem na wschodnio-południowym końcu w, we Władywostoku. Kawał drogi stąd. W Murmańsku generalnie nie ma zbyt wiele do zobaczenia. Jest to młode miasto, które ma zaledwie no, trochę ponad sto lat. Powstało w tysiąc dziewięćset szesnastym roku. trzysta tysięcy ludzi tu mieszka. I można tu zobaczyć jedną taką ciekawostkę. Ten statek, który znajduje się za mną, o nazwie Lenin. Ciekawy statek, jest to lodołamacz. Jest to pierwszy statek z napędem atomowym, który zaczął pływać w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, czyli szmat czasu temu. Także zapraszam na krótką przechadzkę po statku Lenin.
Lenin pływał przejściem północno-wschodnim, torując drogę setkom statków. Zakończył służbę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy blachy jego burt od ciągłego tarcia o lód zrobiły się zbyt cienkie. W ciągu trzydziestu lat przepłynął ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy mil morskich, znaczną część w lodach Arktyki. Przeżył dwa wypadki jądrowe, obydwa związane z utratą chłodziwa reaktora.
Murmańsk to jest miasto bohater narodowy ze względu na swoją głównie drugowojenną historię i port, który się tam znajduje w dole. Stąd tutaj jest sporo różnych pomników i generalnie jak chce się tutaj szybko wpaść i od razu wypaść z tego miasta, warto zobaczyć dwie rzeczy, czyli statek Lenin i pomnik, do którego właśnie idę. No jest gigant. Chyba ma z trzydzieści metrów, jak nie więcej. Broni, broni wejścia do portu w Murmańsku. Żołnierz radziecki. Wielki. No to tyle by było z Murmańska. Czas w drogę. Wracam. Jadę do e, Finlandii dzisiaj. Przede mną droga taka trochę niepewna. E, jakaś taka nie główna, tylko bardziej podrzędna. Jestem ciekaw, jakie będą warunki na tej trasie. Także w drogę znowu.
Mam jeszcze czterdzieści cztery kilometry do granicy. Cały ten odcinek ma dwieście pięćdziesiąt od Murmańska. To ostatnie sto kilometrów jedzie się jak po szutrze w Namibii dosłownie. Taki jest wyboisty trochę. Nawet się tarka na tym śniegu pojawia od czasu do czasu. Także trzęsie nami ostro i takie hopy się pojawiają, na których samochód mocno wyskakuje. Także trzeba uważać. O, jest hopa. Ło! Nie widać tych hop. Zlewa się to wszystko. Kto wie, może weźmiemy kiedyś hybrydę na test w Botswanie i w, w Namibii. Dobry pomysł? Dobry. Myślę, że dobry. Może hybrydę plug-in? O, to by było dobre. Dobrze, że granica jest otwarta, bo trochę się martwiłem, czy nie przypadkiem nie zamykają jej o trzeciej, bo taki mały ruch na tej trasie. Dokument, który dostałem na granicy przy wjeździe, teraz muszę go tutaj oddać.
Mhm. Паспорта проходите таможню, готовим паспорт на первый водитель.
Da. Okej. Ho, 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 no to jest Finlandia. Wjeżdżam do Finlandii i do Unii Europejskiej. Jak to fajnie się wjeżdża do Unii Europejskiej. Człowiek się czuje, jakby wjeżdżał do domu. Naprawdę, fajnie. Uff. Jesteśmy w fińskiej Laponii. A idziemy do miejscowości Ivalo.